Witam, w dzisiejszym wideo zobaczymy, jak można aktywować notatki na Instagramie dla Twoich postów i Reels, tak aby zarówno Ty, jak i inni mogli pisać notatki pod Twoimi publikacjami i filmami. To bardzo proste. Na początku otwieramy aplikację Instagram. Wchodzimy na swój profil, klikając w zdjęcie profilowe na dole po prawej stronie. Następnie przechodzimy do trzech poziomych linii w prawym górnym rogu. Zjeżdżamy w dół do sekcji i jak inni mogą wchodzić z Tobą w interakcję i wybieramy opcję udostępnianie i ponowne użycie. Tam bezpośrednio, na samej górze, pojawi się opcja notatek dla Twoich postów i Reels. Jeśli jest wyłączona, oznacza to, że nikt, nawet Ty, nie może pisać notatek pod Twoimi publikacjami. Aby ją aktywować, wystarczy przesunąć przełącznik, by był włączony. Nie trzeba nic więcej robić, zmiany zapisują się automatycznie. To wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia następnym razem.